Co wy chcecie zrobić z nami, jeśli zamknąć za kratami? Z naszych mózgów zrobić ciasto, my wam rozwalimy miasto. Cały system już się pali, cały system już się wali. Świat wasz pęka na atomy, podpalimy wasze domy. Anarchia, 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 anarchia. Co wy chcecie zrobić z nami, jeśli zamknąć za kratami? Z naszych mózgów zrobić ciasto, my wam rozwalimy miasto. Cały system już się pali, cały system już się wali. Świat wasz pęka na atomy, podpalimy wasze domy, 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 domy. Anarchia, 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 anarchia. Pajac! Anarchia, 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 anarchia.